Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak najlepiej tradować dzięki Trading Terminal, jak on działa i najlepsza skuteczna metoda, żeby zarobić naprawdę dużo gemów właśnie z Trading Terminalsem, żeby w 100% wykorzystać jego możliwości. Ale jesteśmy tutaj na nowym świecie, jestem na hardkorze, no i powiem wam szczerze, że tak troszkę nieprzyjemnie farmi się tutaj te coinsy. Ale zrobimy pewien jeden mały teścik, zanim się udamy, także zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. Komentarzyk z waszym nickiem i oczywiście będę rozdawał pety. Przejdźmy sobie tutaj, bo szkoda, mam nadzieję, że zmienili to i że Daycare dodaje nam te coinsy dodatkowe. Nie, nie dodaje, także jest tak naprawdę słabo. Troszkę szkoda, że oni to tak zrobili, że Daycare nie działa jakby na te tutaj coinsy. Byłoby o wiele fajniej i przyjemniej, no ale cóż, no jest jak jest. No trzeba się cieszyć z tego, co mamy. No to wracamy do naszego trading. Słuchajcie, mamy Trading Plazę, pokażę wam, jak to działa i jak wykorzystać w 100% potencjał tego terminalu. Jeszcze to nie jest globalny market, ale mimo wszystko jest to fajne ułatwienie, chociaż nie do końca ono działa tak, jak należy. Dobra, jesteśmy. Mamy tutaj na środku Trading Terminal. Zobaczcie, tu są najlepsze jakby server salesy, czyli najlepsze oferty. Dodatkowo mamy na bieżąco pokazane kto co kupuje, ale wchodzimy sobie i możemy wyszukać jakiegoś peta, który nas interesuje. Zobaczmy, na przykład ja bym chciał, słuchajcie, Lucky Pety. Zobaczymy, słuchajcie, te Lucky Tiger, to jest mythical, jest ich bardzo dużo i klikamy sobie na niego i teraz możemy wybrać, jakie nas interesują. Możemy jakieś, zobaczmy, czy ktoś sprzedaje Dark Matter. O proszę, ktoś sprzedaje Dark Matter, ale jak widzicie, teleport to place that is restricted, czyli tutaj prawdopodobnie jest za dużo osób i nie jesteśmy w stanie się przeteleportować. Ok, teraz się udało, więc będziecie musieli klikać do skutku. Zobaczmy, czy mnie w ogóle przeniesie do tego Trading Plazy i jaka jest cena. Szkoda, że nie możemy sprawdzić, jakie ceny są właśnie tych petów. Ale jestem ciekaw, czy znajdziemy tu właśnie tego peta, z którego chcę kupić. Patrzcie, te Rainbow 300 milionów kosztują, ale ja chciałem Dark Matter. Gdzie tu ktoś sprzedawał Dark Matter, tę wersję tego peta? Ciekawe. Tutaj mamy po 50. Zobaczmy, tutaj jest jakiś gościu, który sprzedaje HCT za 10, więc całkiem niedrogo, ale jak widzę, to tutaj nie ma tego Dark Matter, więc nie wiem, czy to działa tak, jak należy. Zobaczcie, no tutaj jajka są. Gdzie jest niby ten stanowisko, gdzie ja sprzedaję, gdzie on sprzedaje? Kto tu ma rower? Ciekawe. No i jak widzicie, nie ma, więc to nie działa tak do końca, jak należy, bo chciałem kupić tego w wersji HC. Więc albo ja jestem ślepy, albo po prostu tutaj grubo coś nie działa. Tutaj gościu ma ekskluzywy, tutaj jest tylko wersja Rainbow. Sprawdźmy jeszcze raz. Aha, być może dlatego, że nie mam w ekwipunku tych huge'ów i dlatego nie mogłem sobie tam przejść. Zaraz sprawdzimy. Czy teraz będziemy... Attempt to place A place that is restricted. Nie bardzo rozumiem, o co chodzi. To w takim wypadku chodźmy do serwerka, gdzie jest rainbow wersja peta. Nie wiem, czy to, słuchajcie, działa tak, jak należy, bo jak widzicie, przeteleportowało mnie tu, a tutaj nie ma żadnego stanowiska, w którym jest sprzedawany ten pet, więc to jest, nie wiem, czy to działa tak, jak należy. Albo po prostu to stanowisko już się usunęło. Dobra, ktoś sprzedaje tego peta po 1 bilion. No to jest strasznie dużo, nie wiem, czemu takie ceny są. Ale słuchajcie, ja wam pokażę, jak wykorzystać te terminale. I słuchajcie, teraz już oferty, jakie będziecie tworzyć, to te oferty, moi drodzy, róbcie pojedynczo. To znaczy z każdego peta po jednej sztuce. Dlaczego? No zobaczcie, ja tutaj na przykład tego wezmę za 1 bilion sobie sprzedam. Ustawmy sobie na przykład teraz tego Eastera. Załóżmy, że 10 bilionów. Z każdego peta po jednym, słuchajcie, dzięki czemu będziecie w stanie, no, więcej osób jakby do was dołączy. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, żeby mieć serwerek też, gdzie nie ma dużej ilości osób, to jest też ważne, ale jeżeli chcecie sprzedawać te pety, to nie wrzucajcie tutaj na przykład 5 razy czy 2 razy tego samego peta, tylko po jednym, tak, żeby zwiększyć szansę, że jakaś osoba, która właśnie szuka danego peta, kupi od was go. Więc ustawmy sobie to na 400, może na 200 milionów. Ustawmy sobie tego pecika na ile tam? 100? Nie wiem, jakie są ceny, bo ja strzelam, ale po prostu osoby, które będą chciały znaleźć te pety, pójdą i po prostu je znajdą. Nie wiem, czy na hardkorowe pety jest taki popyt, jaki mógłby być. No ale zobaczymy, słuchajcie. Tu mamy te po 150. Nie wiem, czy one pójdą w ogóle. Nie wiem, jakie są ceny, więc ja tak strzelam. Tu mamy te małpki HC. Sprzedajmy sobie je po 50, taką. I zobaczymy, czy przyteleportują się tu nowe osoby, które się pojawiają, czy podejdą do mojego stanowiska. Więcej osób tutaj bardziej patrzy na mnie, bo jestem youtuberem i mnie znają, także pozdrawiam widzów, którzy tu są. Mamy tego Tiger Lucky, sprzedajmy go, słuchajcie, po 25 milionów na przykład. No i jestem ciekaw. How much for mascot? Ja nie chcę maskotki. Więc jak widzicie, z każdego peta po jednym razie i to zwiększa wam szansę, że ta osoba, która szuka danego peta, po prostu do was trafi. O właśnie, coś mi się sprzedało. Gold Lucky Tiger, Nadia, a to Nadia kupiła. Pozdrawiam serdecznie. Więc te osoby, które szukają tych petów, być może do was trafią. Ja się zastanawiam, bo na przykład W większości pewnie będą szukać normalnych petów te osoby, więc ja mam hardkorowe pety, więc nie wszyscy szukają hardkorowych, więc może przez to też będzie jak jest, ale no zobaczymy, słuchajcie, postoję tutaj, zobaczymy, czy osoby, które się akurat przeteleportują, pojawią tutaj, zalogują i czy przejdą tutaj do mnie. Ja sobie wezmę, żeby te pety nam tu nie przeszkadzały. No i zastanawiam się, czy ma to sens. Moim zdaniem ta technika jest o wiele lepsza, bo po prostu osoby, które będą chciały znaleźć danego peta, przyjdą i słuchajcie, będą chciały kupić danego peciszka, więc to jest naprawdę mega spoko, moim zdaniem. Patrzcie, bardzo dużo osób nagle się tu pojawiło, więc one prawdopodobnie szukają danego peta. Jestem ciekaw, czy podejdą tu do mojego stanowiska, które, no patrzcie, Phil się zalogował? Nie, to jakiś Tym Kapi. Zobaczymy. Ciekawe, czy tu ludzie będą po prostu się logować, bo chcą te pety. Okej, słuchajcie, mamy Beacona, który kupił Rainbow Easter Angelusa za 10 bilionów. Z tego co widzę. Tylko pytanie, czy kto to kupił? Patrzcie, Nadia kupuje mi też. Pozdrawiam Nadia, dzięki za pety. No, pojawiają się te osoby. Jak widzicie, jest szansa, że po prostu szukają danej rzeczy i po prostu się przeteleportują do was. Także mega spoko z tego co widzę. I tą technikę możecie jak najbardziej uskuteczniać. Ja czekam, aż będzie globalny market, bo to nam by dało o wiele, wiele więcej rzeczy. A tymczasem, słuchajcie, uciekam, rozdam trochę petów poza nagraniem. Życzę wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.